Ksiądz Edward Kabat. Miłość wszystko zwycięża. Stefania Łącka. Obozowe dni ze Stefanią Łącką. Kolejny fragment opracowania, które tutaj już w kilku szczegółach poznaliśmy z wierszy księdza Edwarda, jest kolejny rozdział. Pan zmartwychwstał i Polska zmartwychwstanie, bo jest Królestwem Maryi. Te myśli będą się przewijać przez najbliższe wiersze. Tutaj widzimy starożytne ryciny z rękopisów. Wojna polsko-rosyjska tysiąc sześćset dziewięć do tysiąc sześćset osiemnaście. Rosjanie czwartego listopada świętują wygnanie Polaków z Moskwy w tysiąc sześćset dwunastym roku. Jezus Królem. Na początku dwudziestego wieku Jezus objawia się Rozalii Celakównie i świętej siostrze Faustynie. Wyraża pragnienie, by został ogłoszony królem i objawia miłosierdzie wobec świata. Kolejna mapa ukazująca ten czas wojny, miejsca, gdzie giną Polacy, pomnik Trzech Krzyży przy Hucie Szklanej Świętokrzyskiej.
Oprawa modlitewnika Anny Jagiellonki z szesnastego wieku. I myśl: w miłości sięga się nieba, bez miłości nie da się żyć. Gdy ją lekceważysz, życie staje się utrapieniem. Kiedy jej pozbywasz się za cenę kariery, dużo tracisz. Do zbrodni i do cnoty idzie się po stopniach. Miłość jest drabiną do szczęścia. Miłość to wysiłek całego życia. Same chęci nie wystarczą, trzeba kochać. W dniu śmierci liczy się tylko miłość. Miłość to najcenniejszy dar i skarb. Nic nie ma piękniejszego niż miłość. Jeszcze kolejna myśl. Z Matką Bożą zwyciężam. Królowo Polski, weź w opiekę Polskę i naród cały, który żyje dla Twej chwały. Te myśli będą się powtarzać na następnych stronach tego opracowania. Tu mamy wezwanie wzywające Polaków do troski o niepodległą Polskę.
Wiersz czterdziesty pierwszy. Biją dzwony, bo wybija godzina gniewu. Miecz boleści serca Polaków przyszywa. Wołają o ratunek dla ojczyzny. Proszą o koniec wojny. Modły swe ślą nieustannie ku niebu, by zadość uczynić za grzechy rodaków i skrócić kary Boże. O duszę trzeba walczyć, a pokój sam przyjdzie, wszak człowiek, burząc porządek wiary i cnoty, sam sobie piekło na ziemi przygotowuje. Więc szukam tu koło siebie dusz szlachetnych. Co byśmy tu na pryczy łańcuchem opletli Polskę, by znów Królestwo Maryi mogło się rozwijać i zwycięstwo przyszło przez jej zawierzenie świata i Rosji. Kochaj i czyń, to takie proste, a jednak szaleńców brak. Proszę, by choć jedna dusza się znalazła, która ze mną by wiernie Bogu służyła. I o dziwo, jest nas sporo. Modlimy się na pryczy za Polskę, za umierających i za wrogów. Niech dzwon wybija godzinę miłosierdzia. Polska wolna i niepodległa, z gruzów wojny powstanie. Już grają anioły. Wiersz czterdziesty drugi. Już grają anioły dla Ciebie, Stefanio, za krzyż obozowy, dźwigany każdego dnia, by dać szansę tym, co odchodzić nie chcą, ale żyć i być jak Jezus żertwą ofiarną dla wolnej i niepodległej Polski.
Wszak to Matka najlepsza. <clears throat> Królestwo Pani nieba i ziemi, Bogu Rodzicy. Wszak na jedną szalę. Wszak zwycięstwo przyjdzie przez Maryję. Wiersz czterdziesty trzeci. Bogu Rodzico Dziewico. Bogu Rodzico Dziewico, usłysz, Matko, głos człowieka na pryczy, który ze strachu drży, z zimna jęczy. Co nas tu czeka, jeden Bóg wie. Śmierć zbiera żniwo, pamięć ginie. Tylko w Tobie, Matko Niebieska, jest nadzieja. Tylko Ty, Matuchno, ratować i zbawić możesz. Przeto, przeto wyciągam ręce do Ciebie. Tak za siebie, jak i więźniarki proszę. Maryjo, bądź nam Matką nadziei, piastunko naszych marzeń, orędowniczką w potrzebie, ratunkiem i pociechą w godzinie śmierci. Kolejny wiersz. Ratunku ginących. Ratunku ginących, moście łączący, różo przedziwnie pachnąca, lilio przeczysta, zwierciadle prawdy, kwiecie majowy, piastunko chorych, opiekunko i pociecho kobiet karmiących, czuła Matko sierot, Gaździno ziem polskich, Pani i Królowo gór i nizin, Bogu Rodzico, Matko Jezusa, wspieraj nas. Królowo zwycięska, bądź ratunkiem w każdy czas. A gdy będziemy czwórkami do nieba szli, przyjmij nas i zaprowadź do swego Syna. Bramy nieba nam otwórz i wprowadź w wieczny raj. O Matko miłości i miłosierdzia, pomagaj więźniarkom, ratunku grzeszników, przemień serca naszych wrogów. Bogu Rodzico, okaż się nam Matką dobroci w każdej potrzebie. Wiersz czterdziesty piąty. Każdego dnia strzelają i głodzą. Każdego dnia strzelają i głodzą. Krematorium pracuje całą parą. O Boże, święty i miłosierny, przebacz nam, Panie, dla bolesnej męki Jezusa i krwi najdroższej wylanej. Piekło obozu zniszcz i Lucyfera zamknij na wieki, bo od tego, na co tu się patrzy, serce boli. Więc wołam, Matko Oświęcimia, ulituj się nad nami. Tych, co zginęli za wolność i niepodległość Polski, wprowadź przed oblicze Jezusa i proś Syna swego za nami. Wiersz czterdziesty szósty. W majowe dni.
W majowe dni tulimy się do Ciebie, Matko, nasza Najświętsza Wspomożycielko. Radości nasza i boleść cała, jak pod krzyżem Syna stałaś, otocz nas swym płaszczem w te dni szaleńca diabła. Różańcem oplatamy swe grzechy i Polskę całą. Wszak wyznać win nie możemy, tylko wołamy i tulimy się jak dzieci do swej ukochanej mamy, abyś wolność ubłagała, ubłagać nam raczyła, a ojczyźnie niepodległość wybłagała. I kolejny wiersz, czterdziesty siódmy. Święta Madonno ze łzami w oczach. Święta Madonno ze łzami w oczach, a sercem cierniem zranione prosimy. Bądź z nami i wspieraj nas. Ocieraj łzy, pocieszaj, ulecz rany. Daj nam chleba, by my, głodni, za drutami obozu, bez szans na wolność. Więc wspieraj i ratuj nas, święta Madonno, Pani łaskawa. Nie zważaj na nasze słabości i upadki, ale na to, co ślubujemy. Wytrwać w wierze chcemy, więc pomagaj nam, a zmarłym wieczny raj. Matuchno kochana, okaż się nam Matką Miłosierdzia, pomocą i ratunkiem, bo nie słyszano od wieków, abyś tego opuściła, co wzywa Twego imienia.
I tekst czterdziesty ósmy. Bogu Rodzico, Dziewico Niepokalana. Bóg Cię przyozdobił, Syn wywyższył, Duch Święty namaścił, a przeczysta Matka Jezusa, niosąca na rękach skazanych na śmierć, płaszczem otulająca zziębniętych i rozpaczających, nadziejo dająca życia, życie załamanym, Matko życia i śmierci, prowadź, umacniaj nas, bądź z nami w każdy czas. <clears throat> Tekst czterdziesty dziewiąty. <clears throat> Biją dzwony, Stefciu. Matuchna Niebieska Bogu Rodzica idzie ku Tobie, by Cię przywitać, podać Ci rękę i zabrać do nieba. Bo któż w obozowym piekle czcił swą Matkę Niebiańską w majowe dni, różańcem oplatał październikowe dni. O święta duszo, aniele ziemski dla śpiących na pryczy, kto wzbudzał nadzieję, że piekło się skończy, Polska do życia powstanie i odrodzi się na nowo, by miłosierdzie Pańskie wychwalać i miłość wzbudzić. O strażniczko dusz umierających, z gromnicą w ręku i znakiem krzyża znacząca czoło, człowiek dla człowieka może być aniołem. W piekle obozu ręką demonów wzniesionym, Stefciu, stań do apelu, bo już hufce anielskie ci grają. Witają bratnią duszę, co łzy ocierając, pisała listy do bliskich umierającym, by powiedzieć, że odeszli i pokój ich duszy na wieki.
Wiersz pięćdziesiąty. Daję ci różę. Daję ci różę za akt miłości heroicznej, za życie uratowane. Stefanio, miłości pełna, dla ciebie czerwona róża, za dar serca dla tylu ludzi. Patrz, anioł ci niesie różę, sercem za serce, a chór niebios śpiewa pieśń. Chwała i pokój sercom niosącym miłość. Alleluja. Czy słyszysz ten śpiew, Stefciu? Nie, piękna pani. Jakże mogę słyszeć, skoro wszędzie czuć zgrozę i śmierć? Córko moja, nie bój się, nie lękaj się ludzi. Oni są w rękach mojego syna. Ludzkość nie usłuchała mojego wezwania z Fatimy. Dlatego przyszła wojna i pochłonie wiele ludzi. Szatan zdawać się będzie odnosić triumf, ale moje niepokalane serce zwycięży. Szczęśliwy naród, którego jestem królową. Mój syn nie da wam zginąć. O Matko, Pani Mądrości z Gręboszowa, dzięki Ci za ten dar, za wszystko. A ja, kochana Matko, daję Ci złotą różę za to, że jestem tutaj i choć niektórym mogę pomóc, by mogli sobie uświadomić, że miłość może być w piekle obozu, że jest największym przesłaniem życia. Ciąg dalszy nastąpi.